Siema wszystkim w kolejnym odcinku mnie na kanale. W dzisiejszym odcineczku mamy biedne polskie gospodarstwo, bo dużo osób, bardzo dużo osób pytało: ej Heros, ale tej serii chyba nie było już trzy tygodnie, a ja mówię, no chyba tak, chyba tak. No i właśnie dlatego się dzisiaj widzimy na tej serii. Jak widzicie, tutaj już trawka urosła po budowie tej oto obory, po budowie tego wszystkiego. Dzisiaj akcja prasowanie, dwa nowe nabytki, także napiszcie hashtag nowość, a wam przypnę serduszko, bo te serduszka teraz przypinam, no praktycznie na bieżąco, raz na tydzień lecę i sobie wiecie, tam tysiąc parę komentarzy e, sobie ogarniam. Ale też będziemy musieli się pozbyć jednej maszyny, a mianowicie tej oto sześćdziesiątki. No sześćdziesiątki tak zwanej, bo to i tak jest wszystko praktycznie na podstawie e, sześćdziesiątki, ale tak dokładnie jest to czterdzieści jedenaście. E, to chyba, no nie wiem, czy to jest jakakolwiek różnica, tam pewnie w jakichś tam koniach, no i lekki wygląd, ale tak to prawie ta sama maszynka. E, także sobie ruszamy i pojedziemy sobie do sklepu, oddamy oczywiście tą maszynkę, a dzisiaj nowy ciągnik, nowa prasa i będziemy wszystko robili sobie taką kurczę bajeczną, bajeczną maszynką, której jeszcze, nie no, widzieliście, widzieliście na live'ach. Mm, ogólnie ten odcinek oglądacie w poniedziałek, live pierwszy taki, który zacznie pewnie takie live'owanie codzienne, odbędzie się w środę, chyba w środę, albo we wtorek, zobaczymy, nie mam pojęcia tak naprawdę. W sobotę i w niedzielę nie było odcinków, ale to śledźcie Instagrama, to będziecie wiedzieli czemu. Oczywiście weekend majowy, no to wiadomo, że trzeba pić, a nie nagrywać. I tak jakiś tam, wiecie, vlog wleciał, także fajnie. I takie filmy, które miałem gdzieś tam kiedyś nagrane, też powrzucałem. Na razie sobie odstawimy ten traktor tutaj. Tutaj będzie na wystawie, tak jakby stał, dogadałem się z właścicielem tego sklepu i jeżeli ktoś przyjedzie i będzie zaciekawiony, będzie mógł sobie go kupić. A my sobie lecimy oczywiście, no ze zboża troszeczkę zarobiliśmy, to sobie polecimy i kupimy dwie, znaczy kupimy, no ja już dogadany jestem z tym e, rolnikiem. Czemu są takie ścinki? Co jest? Pojebało cię, gro? <laughs> Nie wiem, co się działo, normalnie. E, no ale no ta mapa, już powiem wam, że zakres możliwości na tej mapie tak troszeczkę się nam wykańcza. Tu gdzieś te dwadzieścia odcinków będę chciał nagrać z tego i chyba tyle, bo raczej no za dużo rzeczy wam tutaj nie mogę pokazywać, no bo co, no to ta mapa jest bardzo mała i ten właśnie, tak jak mówię, ten zakres możliwości się wykańcza z każdym odcinkiem coraz, coraz bardziej. Pamiętajcie też, że jeżeli nie macie jeszcze Instagrama mm, i chcecie, tu jest oczywiście nasz nowy nabytek Sipma Z dwieście dwadzieścia cztery. E, prasa będzie wydana na sześć i pół tysiąca osób na Instagramie u mnie. Brakuje aktualnie, czekajcie, chwila przerwy, nie będę robił cięcia, tylko wam pokażę aktualnie, ile brakuje. O i cyk, i cyk konto. Brakuje tak dokładnie dwieście, sto trzydzieści? trzydzieści nie, brakuje dwieście trzydzieści osób, widzicie tutaj sami, do wydania. Także wystarczy, że udostępnicie ten film, zostawicie obserwację na Instagramie, wyślecie link do Instagrama znajomym, link macie oczywiście w opisie i tyle. I jeszcze musi być pięćset osób na... nie na kanale, na Instagramie autora tej prasy, czyli U P T Rolnika, ale ten Instagram też będzie w opisie. Także sześć i pół tysiąca plus pięćset u niego i ta prasa trafia do wszystkich do Downloadu. A tu jest kolejny nabytek. Oczywiście to troszeczkę zaniedbany, tutaj oglądałem sobie od spodu, bo wczoraj właśnie byłem u sąsiada. E, nie wygląda to aż tak tragicznie, da się po prostu, no nie mogę tam wejść teraz. E, da się tym wszystkim robić, e, z przednim napędem, także ciągnik, no czterdziestka zamiast takiej sześćdziesiątki czy tam trzysta pięćdziesiąt pięć, nie wiem dokładnie jakie to ma znaczenia nawet, tutaj nie jest nic napisane. E, no moim zdaniem dobra sprawa, żeby zrobić taką zamiankę, szczególnie, że tu jest przedni napęd też dany, także moim zdaniem to powinno bardziej, bardziej to wszystko ciągnąć i sobie z tą prasą ładniej radzić i też jak widzicie gdzieś tam animowane elementy. Też pewnie spytacie, ej Heros, a kiedy to będzie wydane? Nie wiem kiedy to będzie wydane, nie mam pojęcia czy to będzie kiedykolwiek wydane, nie wiem, nie pytajcie mnie o wydawanie modów, e, bo ja nie jestem, czekajcie, dobra, bo ja nie jestem w stanie wam odpowiedzieć na te właśnie wasze pytania, bo nie ja te mody wydaję, tylko wydają je autorzy tych modów, także ja je tylko promuję. A czy będzie to wydane? To się wszystko okaże gdzieś pewnie w przyszłości. Zostanie wydana ta prasa, zostanie wydana ta trzydziestka. Wtedy pewnie będziemy myśleć nad wydawaniem czegoś tam w dalszej kolejności, ale czego to już nie jestem w stanie wam odpowiedzieć aktualnie. To zobaczycie pewnie w przeciągu jakiegoś miesiąca, najprawdopodobniej w maju to wszystko się gdzieś tam bardziej powyjaśnia. No i jak to wszystko poogarniać? Jeżeli mamy taką prasę Sipmę, oczywiście ona nie jest takich, no są to fototekstury, ale takie nowsze. Ona się chyba brudzi, tylko że ja mam teraz brudzenie wyłączone i psucie maszyn chyba też mam wyłączone, nie pamiętam jak to w opcjach dokładnie działa, ale brudzenie mam na pewno wyłączone, bo mnie to irytuje po prostu, e, żeby później myć te maszyny, a szczególnie, że na tej mapie nie da się postawić myjki, <laughs> także też fajna sprawa. E, dobra, tutaj opuściliśmy, czekaj, opuściliśmy, tutaj sobie rozłożyliśmy, tutaj sobie uruchomiliśmy. A, jeszcze nie zmieniłem tego, żeby ona się tak przestawiła właśnie pod tym kątem, co się zrobiło po wciśnięciu B. E, także to też chyba można sobie zrobić e, samemu tak osobno, przed łączeniem prasy. E, ale nie wiem dokładnie, bo jak widzicie gram bez tego panelu, bez tych hudów całych, bez tej całej pomocy. E, dlatego no nie wiem, co tu się tak dokładnie robi w tej prasie. Wiem tyle, że działa, wiem tyle, że fajnie to wszystko wygląda. E, wiem tyle, że nie jest wydana i wiem tyle, że będzie dla was wydana. E, tam ja nagrywałem ogólnie odcinek e, też i dla was o tej prasie, na ile będzie wydana i w ogóle. Opisaliście, że e, tutaj coś źle chodzi odnośnie tej animacji tego takiego czegoś, o tego...
Tej takiej łapy, czy jak to się tam nazywa, nieważne, jakoś to się nazywa, nie jestem rolnikiem, także nie wiem. Nigdy nie miałem stycz-, styczności w prawdziwym życiu z taką oto prasą, z taką maszyną. Także powiem wam, że no, no nie piszcie, że to nie wiem, powinno tak czy tak wyglądać, bo to nie jest zależne też i ode mnie. To, że wy tam napiszecie taki komentarz, że to powinno inaczej wyglądać, no to tak naprawdę no nie zmieni to tego, że to będzie inaczej wyglądało. No bo wiem, że autor prasy jest teraz za granicą. Kiedy będzie w Polsce, to dokładnie nie wiem. E, dobra, tu sobie ogólnie będziemy robić chyba dwa pola na raz, będziemy sobie latać, żeby to sobie wszystko szybciej, ładniej poogarniać, bez jakiegoś tam, wiecie, zbędnego zawracania, e, takiego długiego, czyli od, na takich malutkich przestrzeniach. No i właśnie jeżeli wróci, no to najprawdopodobniej ta prasa już będzie wydana i no nie naprawi tego, no bo jest za granicą, no nie? Także musicie sobie po prostu uzbroić się w cierpliwość i jeżeli chcecie, no bo to, to no nie jest nic zbugo-, zbugowane, wiem, że prasa ma zero błędów, ale jeżeli chodzi o takie mm, błędy w stylu właśnie te, tego skryptu, że to powinno, nie wiem, na przykład troszeczkę szybciej chodzić, czy coś, no, no ja nie wiem, nie znam się na tym. Ważne, że prasa ma zero błędów takich, że lo-, log jest czysty, <laughs> wiecie o co chodzi. A takie błędy jak właśnie gdzieś tam szybkość chodzenia jakiegoś skryptu i w ogóle to, to się chyba da poprawić. Albo się nie da tego poprawić, nie wiem, nie, nie znam się. Ale no, no, no co, no co wam poradzę, nic wam nie poradzę. Tak, tak autor chciał, żeby to chodziło, to tak sobie chodzi i tyle. Dlaczego tego nie mogę zebrać? No dobra, zebrało się. Trzeba bliżej podjechać po prostu. No w sumie logiczne. Nie wiem, a może jak będziemy szybciej jechać, to to będzie szybciej chodziło? Nie wiem. Dobra, jedziemy sobie na razie tak, bo jakoś dziwnie, kurczę, tu jest ta słoma, e, że mi z jednej strony zbiera, z drugiej strony mi nie zbiera, bo jest za szeroko. Jakoś dziwnie to było praso-, prasowane. <laughs> Dziwnie jakoś było to wszystko mm, koszone, że właśnie tak to wyszło. I nie wiem właśnie, na którą stronę teraz jeździć, bo powiem wam szczerze, że później te belki będą, te belki, kostki, mm, będą właśnie nam pod koła podlatywały i będzie problem, że tędy nie będziemy mogli przejeżdżać, będą się bugowały, będzie to wlatywało pod, e, koła i później ciągnik nie będzie chciał przejechać, będzie tak źle i tak będzie niedobrze. Także na razie sobie jeździmy tak na odpierdziel, bo chyba nie ma sposobu, żeby w farmingu jakoś fajnie poomijać te belki, bo te odległości od tych belek są naprawdę bardzo małe od tych przejazdów, szczególnie, że to jest koszone bizonem, także ta szerokość robocza, mm, właśnie headeru, e, bizonowego <laughs> też nie jest jakaś nie wiadomo jak wybornie szeroka. Dobra, zajeżdżamy sobie tutaj teraz i cyk, i cyk dwójeczka pod górkę. Ale mi się zdaje, że no widzicie, osiem minut odcinka, sprasowaliśmy tam parę przejazdów, te dwa pola są jak najbardziej do ogarnięcia. W przyszłym odcinku planuję, e, sobie zrobić coś takiego, żeby te dwa pola połączyć, e, żeby to wszystko było fajnie ogarnięte, bo teraz wam też i nie powiedziałem, ale jedno pole jeszcze nie jest nasze. Pole jest sąsiada, dopiero po jak on sobie zbierze te belki, bo te belki akurat są mu potrzebne jeszcze. Wiadomo, tam pościelić jakimś zwierzętom, on nie ma prasy, dlatego ja mu to prasuję na usługach. Drugie pole jest oczywiście nasze i to pole będzie nam oddawał.
No nie za darmo, ale za pieniądze, ale będzie nam oddawał i będzie zajebiście, bo sobie te drzewka już patrzyłem właśnie, aby wyciąć te dwa drzewka. No i krzaki przeorać i miedza gotowa, zaorana i będziemy mieli taki nie za długi, ale dosyć szeroki kawałek, no bo no czy w tą, czy no taki kwadrat nam się praktycznie zrobi, w którą stronę byśmy nie jechali, to praktycznie ta długość robocza była bardzo podobna. No i łąka jest nasza, także te wszystkie kawałeczki są praktycznie już nasze. Tamto pole oczywiście za sklepem też jest nasze, no i jak widzicie gospodarstwo się coraz bardziej powiększa. No na większy traktor jak na razie no nie stać nas za bardzo, ale no tu sobie kupiliśmy, to jest akurat taki, no nie powiem, że jest to coś wybornego, bo tylko tyle, że ma przedni napęd i jest dlatego lepszy od tej czterdziestki. No i ma kabinę, także taką nie do końca szczelną, bo nawet widzicie tutaj e, są dziury, nie jest to jakoś nie wiadomo jak zadbane, ale też i okazja była, czyli promocyjna taka dosyć cena, szczególnie, że z tym gościem się znam i fajnie to wszystko wyglądało. No i myślę, ach, kupię sobie, może kiedyś się wyremontuję. Też nawet tej przedniej kratki nie ma, gdzieś została wyłamana. E, najprawdopodobniej, nie wiem, nie znam historii tego ciągnika. Dobra, zajeżdżamy sobie teraz tam, weźmy sobie do góry, żeby tak, wiecie, nie, nie przejeżdżać po tym asfalcie. Kurwa, żeby tu zaraz nie, nie porozwalać tego. A szczególnie, że tamten gościa też już kończy z gospodarką. Praktycznie mu się to za bardzo nie opłaca, dlatego tą Sipmę odnowił. Miał sprzedać za grubsze pieniądze, sprzedał mi po znajomości za troszeczkę mniejsze pieniądze, dlatego dobrze na tym wyszliśmy. Planuję do tego ciągnika kupić jakiś taki pług czwórkę, ale taki nie za duży, nie za mały, taki w sam raz, żeby ten pług był, wiecie o co chodzi. Ale żeby taki, no wiecie, taki, taki w sam raz. Bo wiadomo, że z takim większym to też nie jest jakoś ta okolica bardzo taka, wiecie, w pagórkach, jakieś mega górki, że ten ciągnik faktycznie by jakoś nie dawał mega rady z czwórką. Bo wiem, że ludzie do sześćdziesiątek, czy właśnie do ciągników w tym stylu podczepiają właśnie takie pługi czwórki, tylko nie te z takimi mega dużymi skibami, tylko bardziej z takimi skibami, takimi, nie wiem, to się nazywa podorywkowe, ale to, to, to też nie o to chodzi, tylko takie troszeczkę większe. <laughs> Nie wiem, napiszcie w komentarzach, jak to może się nazywać, jeżeli w ogóle rozumiecie, co ja mówię. No właśnie. Jutro na kanał, na kanał, na kanał wlatuje... Co wlatuje na kanał właśnie? Chyba rozwojowe, bo dawno też tego rozwojowego nie było. Miałem sobie nagrać obrządki i sobie w końcu nie nagrałem tych obrządków, bo nie miałem kiedy nagrać tego nawet za bardzo, bo rano jak wstawałem, to jeszcze za bardzo tak nie byłem w stanie nagrywać. E, wieczorem wiadomo, nie było mnie w domu, tu jakaś tam osiemnastka, tu jakaś impreza i cały czas to wychodziło tak, że <laughs> nie było za bardzo czasu nawet na to, żeby się przyłożyć do tego i żeby nagrać to. Dzisiaj jest niedziela, piąty zero piąty, ja sobie siadłem przed komputerem gdzieś tak o piętnastej praktycznie. Myślę, a nagram se na poniedziałek, bo filmu dawno nie było.
No i właśnie sobie nagrywam, także w poniedziałek wy to oglądacie, we wtorek rozwojowe, w środę postępowy, bo w końcu trzeba to wrzucić na kanał, też już tego mega dawno nie było. Nie wiem w ogóle, co my mamy tam robić, nie wiem, czy my tam zboże sprzedawaliśmy, czy my, co, co w ogóle my tam mamy robić, może akcja obornik, nie wiem, tak naprawdę, to się okaże dopiero jak sobie uruchomię tą, ten zapis. No i w czwartek, nie wiem, powiem wam, że tych serii jest coraz więcej. Znaczy, bo źle to powiedziałem, bo tych serii no cały czas jest taka sama liczba tych serii, tylko tyle, że wlatują też i vlogi. Czyli w sumie gdzieś tam w tym poprzednim tygodniu i był film odnośnie konkursu. Poprzednim to było? Chyba tak, chyba tak. W poprzednim albo jeszcze poprzednim odnośnie konkursu, jakiś vlog, jakiś Q and A i tych serii nam troszeczkę pozabierało tak jakby miejsca na te serie tak jakby farmingowe, no ale vlogi raz w tygodniu powinny się pojawiać przynajmniej do czasu, kiedy kupię sobie kamerkę GoPro, także też zapraszam na live, wysyłajcie pieniądze, bo kamerka GoPro jest bardzo potrzebna, tak około pięćset złotych musimy zebrać, no już nie do końca te pięćset, bo już troszeczkę tam wpadło tych pieniędzy, ale tak jak mówię, około pięćset złotych, żeby kupić sobie używaną GoPro Hero cztery. Tylko nie wiem jaką wersję, bo tam wiem, że jest wersja taka black, czyli no teoretycznie czarna, ale to jest chyba ta lepsza od tej białej, bo jest wersja... Nie, nie ma białej, jest silver i jest chyba black. No w każdym bądź razie są dwie wersje <laughs> tej, tej, tej właśnie kamerki. GoPro Hero cztery moim zdaniem bardzo dobra opcja pod względem finansowym i pod względem jakościowym, no bo ta jakość jest, no nie jest nie wiadomo jak mega lepsza e, niż właśnie kamerka GoPro Hero trzy, ale no na pewno jest lepsza no, no pod względem jakimś tam leciutkim, prawda, no bo jeżeli jest nowsza, to musi być lepsza, a szczególnie, że też oglądałem jakieś tam może nie tyle recenzje, tylko też prezentacje właśnie tej mm, kamerki, jak ona się spisuje tak, w takich warunkach no różnych, nawet do takiego vlogowania, czy zaczepienia sobie do głowy i pojeżdżenia na rowerze, czy coś właśnie w tym stylu. No to ta kamerka, powiem wam, że wypada dosyć spoko. Wiadomo, że to można sobie kupić piątkę, jeżeli macie, nie wiem, z półtora tysiąca, to sobie piątkę na pewno kupicie. Ja akurat no nie chcę tysiąc pięćset złotych wydawać na kamerkę, bo, bo nie, bo nie jest mi ona nie wiadomo do czego potrzebna. A czwórka na spokojnie wystarczy, żeby sobie nagrywać w sześćdziesięciu F P S-ach, w tysiąc dziewięćset dwadzieścia na tysiąc osiemdziesiąt. Jak najbardziej będzie spoko, moim zdaniem. Jeszcze plus do tego jakąś kartę rozszerzeń sobie kupić, żeby to wiecie, żeby to było dużo miejsca właśnie na tej kamerce, bo sam dokładnie nie wiem, ile ta czwórka ma pojemności, jeżeli chodzi o miejsce nagrywania, no bo wiadomo, im nagrywamy w lepszej jakości, im większa rozdzielczość, tym tego miejsca zabiera nam więcej, także zależy jak to będzie wszystko wychodziło, ale mi się zdaje, że w tysiąc dziewięćset dwadzieścia na tysiąc osiemdziesiąt powinno wystarczać na jakieś tam, no na spokojnie chyba godzinę nagrania. Szczególnie, że te baterie też chyba tam są ok, nie wiem, jeżeli ktoś ma do sprzedania GoPro Hero cztery z jakimś tam lekkim osprzętem, no mi akurat tam za dużo nie jest potrzebne do szczęścia, te szelki na tułów i ta opaska na głowę i tak naprawdę więcej mi nie trzeba, no bo co, no co, co ja więcej będę robił? Statyw mi nie jest potrzebny, filmów żadnych nie będę montował, bo vlog, no to się tam za bardzo nie montuje tego. Tak samo jakieś te przystawki i w ogóle też jakoś za bardzo tego no nie potrzebuję. Czekajcie, a dobra, wziąłem to do góry. No bo to, to, to jest tak bardziej do takich e, rzeczy, że nie wiem, do czegoś sobie przyczepić, a to też jakoś tak za bardzo nie jest mega potrzebne, chyba że jakieś tam ujęcia bardziej chce, chcecie robić, a tak to nie ma to najmniejszego za bardzo sensu. I w ogóle ciekawe, który to jest odcinek już tej serii, bo tak myślę, że dwadzieścia odcinków, tak jak mówiłem wam wcześniej, to będzie maks tej serii, czyli taki jeden sezon dobrze przegrany, pokazane dużo rzeczy, e, mapka, no jak ona była większa, więcej było tych pól, to byśmy pewnie to gospodarstwo jakoś bardziej rozwijali, też i tu za bardzo nie ma mowy o jakimś tam większym rozwijaniu tego gospodarstwa, no bo to się po prostu, no nie da się tego zrobić, no chcesz czy nie chcesz, tego nie zrobisz, no bo gdzie tu się rozbudujesz, to można było coś kombinować tutaj, tak samo jak z tą oborą kombinowaliśmy, ale jeżeli sobie wybuduję nie wiadomo jak duże gospodarstwo, no to powiem wam, że co ja tutaj będę robił tymi ciągnikami, no bo tutaj mamy parę tych pól, nie wiem, na mapie jest chyba z piętnaście pól maksymalnie, także ta, te prace się niedługo pokończą, gdy się wszystko znudzi, dlatego już mam przygotowaną praktycznie nową mapę, na nową serię. Coś, żeby zastąpiło gospodarstwo po dziadku, oczywiście gospodarstwo po dziadku w siedemnastce w dalszym ciągu będzie, ale w dziewiętnastce taką serię właśnie w stylu gospodarstwo po dziadku zrobimy na zasadzie takiego początku bardzo słabego. Serię, nazwę już też mam, także myślę, że ona gdzieś tak, no kurczę, teraz jest poniedziałek, może pod koniec tego tygodnia, jeżeli w poniedziałek nad tym siądę, hmm, jeżeli wcześniej bym wstał, to może by się udało ogarnąć, żeby ta seria faktycznie już się zaczynała powoli, bo jest naprawdę pomysł fajny, też tam wszystko jest raczej przygotowane, tylko po prostu nie mam jeszcze gospodarstwa na tej mapie, takiego jakie będę chciał, że wiecie, to później sobie tam coś tam poedytować, coś tam zmienić, coś tam zamienić, tylko faktycznie tam parę rzeczy, parę kombinacji jeszcze będziemy musieli porobić, żeby to ten efekt był taki, jak ja chcę, a nie taki, jak mam gdzieś tam, tam wiecie, tak, tak, że nie chce mi się tego, tylko tak tyle, tyle po prostu potrafię zrobić. Ale to, to zależy też i od Giansa w dużej możliwości, bo Samo takie rozbudowę tej mapy, w sumie mapy gospodarstwa, w zakresie takim stawiania tych budynków z gry. Nie z tego za pomocą, wiecie, bo macie te coś tam jakieś, nie wiem jak to się nazywa, ale budynek, który macie w modach i budynek, który macie taki jako budynek, że możecie sobie go do mapy wstawić, prawda? E, tak za pomocą Giantsa. No to tu jest większy zakres możliwości, jeżeli chodzi o Giantsa. Mniejszy zakres możliwości jest właśnie stawianiem budynków i robienia tego, co ci się podoba za pomocą właśnie gry. Bo no bo jednak nie oszukujmy się, tutaj jest dosyć mało tych wszystkich budyneczków takich typowo polskich, a nawet można powiedzieć, że tych typowo takich bardzo, bardzo starych, na taką, nie wiem, trzydziestkę i tylko tyle, jest mega mało, jest mega mało. Postępowy fajnie się to wszystko rozwija, ale tam gospodarstwo już przechodzi w taki większy stan, e, można powiedzieć, bo też już jest tam trzydziestka, jest tam sześćdziesiątka taka nowsza, niedługo pewnie jeszcze coś nowszego dojdzie, jeżeli chodzi o jakieś tam orki, e, no bo wiadomo, że sześćdziesiątką orać te wszystkie kawałki tym trzyskibowym pługiem będzie tak, no da się zrobić, ale nie do końca się chce to robić, no bo to naprawdę długo schodzi, a jeżeli wjedziemy taką, nie wiem, czwórką, piątką pługiem, no to na pewno to praca pójdzie dosyć szybciej, jeżeli ten zakres skip będzie zwiększony praktycznie dwukrotnie. Także będzie wtedy jak najbardziej spoko, ale to też trzeba ciągnik do tego, a nie wiem ile nam wyjdzie w ogóle pieniędzy, bo ja też nie pamiętam ile tam kasy mamy, na co nas stać, na co nas nie stać. Dobra, to sobie zrobię chyba na końcu tego kawałeczki. Tutaj wiem, że jest jakaś ściana niewidzialna, dlatego ten kawałek nie jest w ogóle e, ruszony, że tutaj nic nie było zasiane. Nie wiem dlaczego jest ta ściana, ale tak jakoś to autorowi wyszło, najprawdopodobniej po prostu jakaś kolizja. Gdzieś tam chciał postawić, może gdzieś na zakończeniu i postawił akurat tutaj przez przypadek, albo skopiował i zapomniał usunąć. <laughs> Nie, nie, nie wiem, nie wiem co tam nawet stoi, ale wiem, że się przez to nie da przejechać. No i cyk, powiem wam, że zrobiliśmy dwa i pół pola i mamy dwadzieścia minut praktycznie odcinka. To jest dosyć dobry wynik, bo myślałem, że e, to robienie, akurat prasowanie zejdzie dosyć dłużej. Też troszeczkę jest ta akcja, wiecie, nieprzemyślana, no bo no te belki czymś trzeba zebrać, prawda? Nie ma przyczepy, która ma autoload, czy jak to się nazywa, czyli takie automatyczne zbieranie belek, że wiecie, jak to było w trzynastce, czy tam piętnastce, czy tam siedemnastce, e, że jedziecie sobie tą prasą, e, robicie sobie normalnie te belki takie kwadratowe, te kosteczki, później przejeżdżacie sobie z przyczepą, jedziecie po prostu po polu, one wam się same nakładają na przyczepę, cyk, trzy minuty i takie pole jest zebrane, albo nawet i mniej, jeżeli szybciej pojedziecie. E, tutaj w dziewiętnastce czegoś takiego nie ma, wiem, że prace będą nad tym trwały, bo nawet Peter Rolnik mówił, że chyba będzie robił coś takiego. Także to jest tylko i wyłącznie kwestia czasu, aż właśnie taka, no najprawdopodobniej autosanka, no bo jednak no co bardziej pasuje na to polskie gospodarstwo niż autosanka, e, wyjdzie właśnie do czegoś takiego.
Ale to jest jeszcze, tak jak mówię, jest kwestia, kwestia mega dużo czasu, no na pewno ten pomocny będzie motręki, znaczy motręki, to nie jest motręki, to się nazywa po prostu, to nie wiem jak się nazywa, ale to jest, wie, wiecie, ten e, wstawiony w grze, że można sobie po prostu podnosić te wszystkie elementy, no, takie jak na przykład nawet i te beleczki, prawda? Ej, tylko pytanie, weź to później poukładaj na przyczepę, no bo to samo narzucenie na przyczepę, nie wiem jak to... Nie mam pojęcia, jak to będzie trzeba zrobić, żeby to ogarnąć w całości, powiem wam. No już chcieć, nie chcieć, jakbyśmy na live'ie to zaczęli układać, żeby to układać tak na przyczepę, jak to powinno się układać, to raczej takie pięć godzin live'a na ułożenie tych wszystkich belek, no to jest dosyć dużo. I właśnie pięciogodzinny live, zaznaczmy też, że to, to też jest dosyć dużo. Ale no mi się zdaje, że w pięć godzin byśmy się wyrobili z tymi trzema kawałeczkami, a najlepiej to tych belek w ogóle było nie robić, tylko że te belki mi się przydadzą do właśnie hodowli krów. I tak czy siak mi są potrzebne w jakimś tam stopniu. Można było kupić te większe, no można było sobie też belki, wiadomo, okrągłe robić, ale... Ale to nie to samo, to nie to samo, to jest normalnie taka oprasa Sigma mała i zajebiście. No i powiem wam tak, tą akcję sobie najprawdopodobniej dokończymy na live'ie, bo zostało nam tu, zostało nam jeszcze jedno pole tam u sąsiada zrobić, który też nie ma prasy, po prostu mu pomóc i jakoś, jakimś cudem, nie wiem, liczyć na farta, że się uda pozbierać te belki w jakimś szybkim stopniu. Albo po prostu będziemy robili coś takiego i wrzucali byle jak na przyczepę i ile będziemy w stanie tego wrzucić na przyczepę, tak będziemy zawozić, żeby nie, aby nie pospadało i będzie git. A wy pamiętajcie, żeby zostawić suba, udostępnić ten film i zostawić komentarz, ten co mówiłem, wbijać na Instagrama i na razie.